Jestem zwykłym szarym człowiekiem, ale wiele przeszłam. Wiele w życiu przeszłam.
Chodzę do gimnazjum. Jestem w trzeciej klasie, więc teraz odchodzę z tej szkoły. Szkołę jako tako lubię. No fajnie jest czasem. No, czasem wiadomo, że nie jest fajnie, no ale w szkole można się wiele nauczyć. Niekoniecznie ze spraw edukacyjnych, ale przy okazji też takiej walki o życie. Miałam bardzo duże problemy z chemią, bo nie miałam żadnej oceny, bo, że tak powiem, zazwyczaj chemię opuszczałam, bo miałam pierwszą lekcję i wolałam sobie pospać. Opuszczałam chemię i nie miałam żadnej oceny, musiałam z tego szybko jakoś nadrobić. Miałam problemy z niemieckim. Myślę, że przez to samo, że właśnie też opuszczałam strasznie niemiecki, nie miałam żadnej oceny tak samo. Nauczyciele każą słuchać siebie, a nie słuchają nas. Praktycznie nic o nas nie wiedzą. Sprawdzą listę, popytają i tyle. Ja uważam, że to powinno się odbywać trochę inaczej, że no lepszy by był kontakt, gdyby wszyscy nauczyciele się dobrze znali z uczniami i byłoby w ogóle wtedy lepiej. Mama nie wie, że pije. Mama nigdy mnie nie złapała na piciu alkoholu. Można się stresować, wyluzować i jest fajniej ci. Panuję nad tym. Trzeba znać swój umiar w piciu alkoholu.
Myślę, że jak będę miała te 18 lat, to przestanę tak odwalać tak jak teraz, no bo w sumie już będę miała prawo do tego, żeby pić i w ogóle i już mnie nie będzie tak kręciło.
Teraz zrobimy coś takiego. Opowiadacie tę historyjkę i zwracacie mi uwagę, gdzie jest konflikt w waszej historii.
Dobra, mogę pierwsza? Znaczy, bo to tak w sumie idzie <laughs> no to tak.
Jasne. <laughs> O, tak będzie.
Ta baba, kobieta z językiem, ukradła tej kobiecie to coś.
Kobieta. Mhm. Koronę.
Nie, no nie tylko koronę, bo jeszcze tego futrzaka.
Aha, no.
Bardzo chciałam trafić do ośrodka, bo była tam moja przyjaciółka i był tam mój chłopak.
Przyszłam pierwszy raz, drugi, zobaczyłam, że jest fajnie, bo to jest naprawdę fajnie i w ogóle miła atmosfera. I to takie jedyne miejsce, gdzie mogę uciec od problemów i w ogóle, bo tutaj się o tym nie myśli.
Opowiadała mi o tym, że w szkole wagaruje, że przebywa w towarzystwie osób zdemoralizowanych. Opowiadała o sytuacji, kiedy miała epizod ze szpitalem psychiatrycznym, że miała problemy emocjonalne. Przyznała się do tego, że pali papierosy, spożywa alkohol. Złożyłam wniosek do sądu rodzinnego o zastosowanie wobec niej środka w postaci skierowania do ośrodka kuratorskiego.
Ja chciałam, żeby ona tam chodziła, bo mi się wydaje, że ten ośrodek jest bardzo dobry. Ona ma cały czas zajęty, tam ich uczą i ja jestem zadowolona z tego. Wiem, że jak mówię się na świetlicy sądowej, że ludzie myślą, że to, ja nie wiem, już za jakieś tam dzieci z marginesu jakiegoś tam chodzą. Absolutnie. Z Kasią mam bardzo dobre relacje. Ona ze wszystkiego mi się zwierza. No, rano wychodzi, mówię, żeby była grzeczna w szkole. Przychodzi, pytam się, co w szkole. Wychodzi na świetlicę, taka sama dyskusja. A jakieś kłopoty ma, no takie z koleżankami, z kolegami, no to pierwsza wiem ja o tym. To jest bardzo dobre dziecko, uczuciowe. Jak zachoruje, to ono siedzi przy mnie i już, aby leki brać, aby to, aby mama nie leżała. No uczuciowa i dobra. No takich kłopotów z nią takich nie mam, żeby takie okropne były te kłopoty. No jak każda nastolatka, no trochę tam porozrabia i na tym się skończy. Ja jej wytłumaczę, o co chodzi i tyle.
Ja w czwartek mam to zakończenie roku. Pewnie będę spała u Marty.
No nie wiem, czy będzie spała, jeszcze się mnie nie pytałaś o to.
Ale się zapytam.
No to się, jak się zapytasz, to porozmawiamy o tym, czy można spać, czy nie można.
Pewnie sobie zrobię jakieś ognisko.
No, ognisko na koniec roku może być.
Kasia, kiedy zaczęła przychodzić na zajęcia do ośrodka, to była osobą bardzo otwartą, chętnie uczestniczyła w zajęciach, wiodła jak gdyby tutaj prym. Myślę, że chciała zaimponować wielu osobom i przez naszych podopiecznych była osobą bardzo lubianą. Nagle pewnego dnia zauważyłam, że wszyscy się odwrócili od Kaśki.
Jak ludzie chyba na nie przestawali po prostu zwracać na nie uwagę, to ona zaczynała coś wymyślać, jakieś różne kłamstwa.
Znajduje się w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie, że wpada w konflikty.
Chciała być zauważona chyba bardziej, zwrócić na siebie uwagę.
Za dużo problemów z tego robią, wielkie zamieszanie. Nie mają o czym gadać, to gadają o tym.
Myślała, że zaimponuje nam tym, ale no może i zaimponowała, ale niektórym.